Co gdyby połączyć dwa najdziwniejsze moby w Minecrafcie? Albo jeszcze lepiej połączyć je wszystkie! Dzisiaj dzięki specjalnej maszynie to wszystko będzie możliwe!
Ale niestety nie mam jeszcze maszyny do subskrybowania, więc akurat to musisz zrobić ręcznie.
Dzięki wielkie, bo dobijamy do pół miliona, a teraz lecimy z tematem! Wow, dobra! Ta skrzynka ma jakieś magiczne moce. Mogę sobie wyobrazić dwa moby z Minecrafta, a ona je połączy w jedno.
Na razie jest pusta, ale chciałbym zobaczyć
połączenie slajma i creepera. To już teraz brzmi jak najgorszy pomysł świata. Ale dobra, lecimy z tym koksem. Wow! Jajko przywołujące slajmo creepera. No i już widzę, że będziemy się wspaniale bawić. Let's go! O kurde bele! Nie, nie chwilę! Czy to jest w ogóle legalne? Czemu on jest taki wielki?
Nie tego spodziewałem się po slajmo creeperze. Znaczy wiem, rozumiem, że... O, aha.
Rozumiem, że wyglądał jak slime, ale slajmy nie są takie wielkie!
Dobra, jeszcze raz, ale tym razem przygotuję się lepiej.
Chcę z nim zawalczyć. I po co mi to było, powiedzcie mi?
Skrzynko, daj mi jeszcze jednego.
Dziękuję, doceniam. Ale to był dopiero mój pierwszy pomysł na moba. Nie chcę wiedzieć, co będzie dalej.
Dobra, jestem daleko od ziomka, lecimy z nim, kurde bele! Chwilę, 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 że co?
Teraz już rozumiem, dlaczego to creepero slime. Jak zabijemy wielkiego, to pojawiają się małe. Uff, na szczęście nie ma jeszcze mniejszych. Creepery wielkości i szybkości małych zombiaków to jest zły pomysł. Za to wiem, co jest dobrym pomysłem. Droga skrzynko, chciałbym połączyć Gasta i Squida. To się nie może udać, nie ma nawet takiej opcji. Nie, nie, proszę, nie.
<laughs> Czy to jest w ogóle legalne? Dobra, więc chyba oficjalnie mogę powiedzieć, że witam w
cyrku. Co jest? Ej, chwilę! Ała, ała, nie podoba mi się to, co tu się dzieje? Czekajcie, on strzela atramentem!
Squidzie, gdzie ty jesteś? Nie wiem, daj mi spokój! Przecież to jest zbyt O P, tak nie powinno być! Jak gościu nadal będzie we mnie strzelać ślepotą, to jakim cudem ja mam w niego trafić? Przecież ja nawet nie mam pojęcia, gdzie on jest, no proszę, no! O, udało się, udało się, wziąłem go przez, przez sekundę dosłownie, wspaniale! Ej, ty panie, nie masz zbyt dobrze? Mogę odbić tę kulkę w ciebie?
Mogę, o kurde bele! Dobra, już po tobie, daj mi święty spokój! No nie no, ja będę w nieskończoność ślepy. No chodź tu, chodź tu, jak taki mądry jesteś. Dawno nie widziałem tak bardzo O P moba.
Już nawet nie to, że zdaje obrażenia, bo on praktycznie nie zadaje obrażeń.
Ale ta broń, którą posiadał, to było coś. Przecież łatwiej było zabić Withera niż tego gościa. Dobra, to było mocne.
Pierwszy raz w tym odcinku poczułem, że stoją przede mną jakieś wyzwania.
No dobra, no to poprosiłbym żelaznego golema i dajmy na to na przykład Blaze'a. O! Już czuję, że będę żałował tej decyzji, nie.
Top dziesięć najgorszych pomysłów wszechświata.
Miejsce pierwsze, połączenie golema i Blaze'a.
Okej, ale na razie jest miło. Siemanko, panie. Weź golemie. Ej, kurde bele, on jest miły.
Ale koks to ma akurat po golemie.
Nie wiem, czy koniecznie chciałbym go atakować, ale mam inny pomysł. Ej, przyjacielu, jako że w sumie jesteśmy braćmi, nie?
Masz pożyczyć ognia?
Czemu mi zabrałeś kurczaka, stary? Ej, ja ci nie dałem tego kurczaka, bo ten...
O, co? Dobra, zaczyna się robić mocno. Dajcie mi na chwilę tego królika. Potrzebuję jakiegoś mięsa, bo nie dowierzam. O, więc tak, mam ogniowego, żelaznego golema, któremu mogę dać moje jedzenie i on je po prostu przepali, tak?
Zbyt piękne!
Ziomek, to weź mi jeszcze to przepal, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Co jeszcze może robić golem z lawy? Boję się, że niekoniecznie może wchodzić do wody.
Chodź, stary kąpiel, zapraszam do basenu. Nie, ty, co ty robisz?
Nie no, żartujesz sobie chyba teraz. Gościu, co jest totalnie niezniszczalny. Dobra, no to zobaczymy teraz, nie?
Ała, ała, dobra, nie chciałem tego widzieć, dziękuję bardzo. Strzelasz chociaż jakimiś kulami? Co ty robisz? Dlaczego? Dla...
Nie, nie, nie! Nie możesz tak robić, jesteś golemem, stary!
Nie możesz latać, nie pozwalam ci, proszę, nie, zejdź na ziemię, stary, nie, Załatwmy to jak golem z golemem!
Nie, proszę!
Ty możesz latać, ja nie mogę! <laughs> Ja nie mogę latać, to wiecie co? To, to szkoda gadać w ogóle. Proponuję, żebyśmy zostali z nim w neutralnych kontaktach.
Miło było, po co to zmieniać? Zamiast tego wolałbym poprosić moją skrzynkę o kolejnego moba!
Jakby tak połączyć o świnie i na przykład creepera, to to się źle skończy. Przepraszam, nie powiedziałem, dobra, powiedziałem to.
Chyba powinienem bardziej uważać na słowa. Świetnie, wylądowałem na świecie ze świnią, która udaje creepera.
Nie, stary, nie, dlaczego ty wybuchasz? No proszę cię, jesteś świnią, a nie creeperem bardziej. Świnie się oswaja, świnie nie wybuchają, gościu! W ogóle gdzie ty masz nos? Świnie mają też nos, spokojnie! Ej, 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 spokojnie, spokojnie, dogadamy się. Świnko, proszę, nie, tylko nie to, daj mi spokój, nie, wy... nie wybuchaj! Jak? Czy ona wybucha silniej niż creeper?
Widziałem to, to nie był normalny wybuch.
Spodobały mi się te połączenia z creeperami. O, i może golema! Chociaż chwilę, czy ja na pewno chcę to widzieć? Kocham golemy i niekoniecznie chciałbym to zmieniać. Ale w sumie creepery też kocham, czemu nie?
Coś czuję, że zaraz się dowiem, czemu.
Ale nie dlaczego powinienem je kochać, tylko dlaczego powinienem żałować tej decyzji. Czy wy może będziecie chcieli z sobą walczyć? Słuchajcie, wow! Pa... Ej, ej, ej!
Nie no, gościu, ty to wyglądasz groźnie!
Że lubisz swojego przyjaciela? Chcesz się z nim przytulać? Nie, co, co ty robisz? Czekaj, nie, stary. Wyglądasz jak golem po roku w Bydgoszczy.
Żartuję, kocham Bydgoszcz.
Ale wydaje mi się, że mogę nie pokochać tego ziomka. No dobra, stary, dlaczego działasz jak creeper? Czy ty, czy ty wybuchasz? To słyszę głosy wybuchu, ale to ewidentnie, to ewidentnie nie jest prawdziwe wybuchanie. No i się wkurzył już po mnie, wspaniale. Jeszcze powiedz mi, że masz H P jak jakiś Wither albo Smok.
Tylko tego brakuje do kolekcji. Nie, sekundę! Co ci się stało, stary? Dlaczego on się naładował? Dlaczego on się naładował? Tego nie było w umowie, coś ty zrobił, stary, nie! Tylko nie to! O nie, o nie, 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 tylko nie, proszę, nie! Jak żyć? Czemu on jest takie szybkie? Muszę jeść jabłko jedno po drugim, żeby w ogóle przeżyć. Daj mi w końcu święty spokój, stary! Fajnie było, ale ja chciałem tylko zobaczyć, kim jesteś! Nie chciałem, żebyś mnie zabijał, ale tym razem nie, nie dam się, nie dam się, nie ma takiej opcji, nie! Złote jabłka! Czemu nie zebrałem żadnych bloków, mógłbym wejść kawałek wyżej, byłoby bezpiecznie, ale nie! Po co? Stary, dobra, no weź już proszę! Nie, ja już nie chcę!
Ja też jestem golemem, tak jak ty, no dogadamy się! Góra, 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 tylko góra jest moim ratunkiem, on tam nie wejdzie, on jest zbyt duży.
Widzę go, tam jest!
Co to są za dźwięki? Co on robi? To chyba nie jest normalne, gościu!
Żelazne golemy tak się nie za... Wow! Zdecydowanie żelazne golemy się tak nie zachowują.
To była solidna walka. Normalnie nie chcę myśleć, co by było, jakbyś połączył siły z Gasto Squidem.
Nie, nie robimy tego! Droga skrzynko, anuluj to, co powiedziałem.
Nic nie słyszałaś, jest okej, spokojnie.
Uh, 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 uh. Dawno nie czułem takiej ulgi. W jakie ciekawe moby się jeszcze nie bawiliśmy.
Potrzebuję czegoś takiego nieoczywistego, na przykład bałwana i dajmy na to Endermana.
Bałwana Endermana, to się rymuje.
Ale czy to jest w ogóle możliwe? Czy ta skrzynka przewiduje takie rzeczy?
Przewiduje.
Powiedzcie mi, czego ona nie może zrobić?
Mam ogólnie takie małe pytanie. Bałwany zazwyczaj są miłe i endermany, jak się im nie patrzy w oczy, to też. Ale on ma na głowie dynię, więc teoretycznie nie powinien widzieć, jak na niego patrzę, co nie?
Uf, jest bezpiecznie.
Endermany i bałwany boją się wody, czy on też? Dobra, dobra, przepraszam, nie chciałem, spokojnie, spokojnie, jest okej. Piona na zgodę, dawaj, stary, piona! Nadal jest miły, to jest podejrzane.
Kurde pele, endermany mogłyby takie być na co dzień. I śnieżki wyrzuca same nudy.
To ten tego, może kołamarnica i creeper.
Musiałem, sorry, musiałem.
Przecież to jest połączenie dwóch największych bossów tej gry.
Nie mam pojęcia, jak to może działać, to nie ma sensu.
Ej, mały, hej, nie, proszę, nie wybuchaj, spokojnie. Co to, co? Wyrzucił atrament, atrament powoduje, że... No, no, jakby kto by się tego spodziewał.
Że stałem się ślepy, ale sam w sobie nie wybuchł.
Serio, na dwadzieścia sekund dłużej się nie dało? Ten gast chociaż miły był i na pięć sekund wyrzucał, a nie na tyle.
Totalnie bezużyteczny mob. Wybucha atramentem i goni cię jak głupi.
Mam wrażenie, że normalne creepery nie są takie szybkie, stary, spoko...
O! Koniec ze śmierciami, więcej nie umieramy. O, jakby tak połączyć jeszcze raz Gasta, ale tym razem na przykład z... O, iluzjonerem!
To jest już zbyt skomplikowane, żebyś potrafiła to zrobić, skrzynko. Nie, nie, proszę, powiedziałem, powiedziałem, że zbyt skomplikowane, dlaczego?
Nie musiałaś, serio, wystarczyło powiedzieć, że się nie da. Iluzjoner i Gast.
Problem polega na tym, że sam nie do końca wiem, co robi iluzjoner w Minecrafcie.
Ale chyba zaraz się przekonam, ile was! Chwileczkę! Iluzjoner to był ten, co spawnował kilka jednocześnie! Nie wiem, czy duszków, czy ludzi, nie pamiętam! Ale wylądowałem właśnie w środku okropnej sytuacji.
Dobra, jeden poszedł po prawej stronie, lecimy pozostałe trzy.
Nie, sorry, cztery nawet! Okej, teraz trzy.
A wyżej się nie da podlecieć?
Dobra, ten będzie na strzała. I po ziomeczku! Wow, to jest nierówna walka.
Jasne, wyżej se podleć, bo możesz, no czemu by nie?
Wiesz co, ja też zaraz pójdę do kopalni, co wtedy zrobisz?
Wygląda na to, że poleciał tak wysoko, że już chyba do mnie nie wróci.
Nie będę oszukiwał, taka opcja mi jak najbardziej pasuje. Wiem, czego jeszcze nie robiłem. Nie łączyłem silverfishy. Dobra, dobra, to silverfish i nie wiem, creeper. A, mogę wziąć coś innego, ale niech będzie.
Pytanie teraz tylko, czy on będzie mały, czy on będzie szybki
i co w sobie będzie miał silverfisha?
Na razie, szczerze mówiąc, to zbytnio nic. Jest wolny, trochę szary, więc trochę wygląda jak silverfish. Ale nie zapowiada się, żeby to był jakiś wielki, silny boss, więc stary, wybuchnij sobie, jeśli chcesz, żaden problem.
Dobra, żałuję tego, co powiedziałem. Już chyba rozumiem, co ma silverfisha. Jego wnętrze, nie wiem, żołądek czy coś, było w całości wypełnione tymi małymi, głupimi stworkami.
I mi się rozlazły po całym świecie. Okej, już, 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 spokojnie, spokojnie. Więcej was matka nie miała, jeszcze ktoś?
O, spokój. Ja dawaj Blaze'a i świnie. To musi wyglądać śmiesznie. Jest, mamy to. Blaze'owa świnia, spełniam dzisiaj swoje marzenia.
Czy to nie jest najsłodszy mob, jaki widzieliście w życiu? Jaki kochany sobie skacze w górę i na dół. Hopsasa, hopsasa. Co ja robię ze swoim życiem, że właśnie śpiewam hopsasa dla latającej świni? Dawaj na solo, ja łapki, a ty swój nos.
Miły Blaze, co się stało z tym światem?
Tutaj wszystko jest do góry nogami. Blazy są miłe i wyrzucają z siebie... Co wyrzuciła? U?
Wow! Blaze'owe mięso! Pozwala pływać w lawie, dajcie mi to, tylko muszę być głodny.
Siema lawo, co tam u ciebie? Lecimy z tym koksem i co? Pływamy, odporność na ogień, na...
osiemnaście sekund. Spodziewałem się czegoś lepszego po tym pork chopie. Dobra, no ale jak to lubi? Ja na przykład lubię tę skrzynkę.
I chciałbym jej właśnie dać najtrudniejsze zadanie w tym odcinku. Połącz tyle mobów, ile tylko się da.
Takie, których nie sprawdzaliśmy, czyli pająki, zombiaki, w cokolwiek, wszystko! Połącz wszystko, co się tylko da! To jajko wygląda, jakby w tej skrzynce była dziura.
Ale nie, to jest The mister Spock, czyli mob, którego prawdopodobnie wolelibyście nigdy nie spotkać. O mamo!
Dlaczego ty masz boss bar? Czy ty jesteś bossem, stary? Ła, nie, nie, nie chciałem latać, gościu! Co ty mi zrobiłeś, proszę? Nie, tylko nie to! Co to jest? To jest połączenie zombiaka, endermana, pająka, y, slajma, creepera!
Jeszcze ty nie ma na głowie! Ale pokonam cię, stary! Zaraz będzie po tobie! Ile on ma tego H P? To jest nielegalne!
Ała, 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 nie, nie, nie! Pfa!
Nie poddajemy się, lecimy, nie śpimy! Możesz mnie zabić jak chcesz, ale na koniec dnia to ty będziesz martwy!
Dobra, dobra, chyba że jednak ja, przepraszam, nie, nic nie powiedziałem. Dobra, ej, jestem do góry, to jest dobry moment, żeby go zaatakować z powietrza. pięćdziesiąt procent H P już mu zabrałem, a on mnie drugi raz zabił!
Jak gość mi już prawie całą zbroję zniszczył!
Wezmę go z góry, to jest moja taktyka. Dlaczego on, dlaczego on się odbudował w H P? Daję sobie jedną ostatnią szansę, moje ostatnie życie! Ehem, nie było tematu.
Ja po prostu chcę zobaczyć, co się stanie, jak on umrze. I nie odbudował już więcej tego H P!
Nie, nie, ja nie mam siły, nie, dziękuję bardzo. Tego gościa
nie da się pokonać! Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, którego moba wy byście połączyli z jakim. A my widzimy się jutro, siema! Wow, a przed sobą po prawej stronie masz właśnie przekozacki film! Sprawdzałem tam najpopularniejsze i najdziwniejsze minecraftowe TikToki z ostatniego tygodnia! Jeśli więc chcesz się przekonać, czy są one prawdziwe, czy nie, to koniecznie wbijaj!
Pa, pa.